Doktor nauk medycznych, pediatra, hematoonkolog dziecięcy, ordynator Szpitala Powiatowego w, Powiatowego w Golubiu Dobrzyniu, pani Izabela Pałgan. Wielkie brawa!
Dziękuję serdecznie za zaproszenie, że mogę dzisiaj tutaj z Państwem być, ponieważ jako pediatra pracuję od dwudziestu kilku lat z dziećmi i troszczę się o ich los i jestem zdruzgotana tym, co dzieje się obecnie w naszym kraju. Od półtora roku pandemii w moim oddziale pediatrycznym dziecko chore na COVID było jedno. W ubiegłym roku, kiedy sezon infekcyjny, wiosna, jesień, dzieci było bardzo mało chorych. Nie chodziły rzeczywiście wtedy do przedszkola, do żłobka, do szkół, jak były lockdowny. Podobnie się działo w innych oddziałach pediatrycznych, kiedy tych pacjentów było rzeczywiście mniej, mniej było w ogóle infekcji. W tym roku infekcji jest dużo, dzieci powróciły do oddziału chore, które wymagają leczenia szpitalnego. Podobnie dzieje się w innych oddziałach, ale w ubiegłym roku część oddziałów pediatrycznych było zawieszonych albo zamkniętych, ponieważ nie było dzieci z infekcjami, ani dzieci z kowidem. Nie mówię, że dzieci nie chorują na COVID, bo w innych szpitalach większych wojewódzkich czy w szpitalu zakaźnym bywają. Mam kolegów, koleżanki pediatrów. Dzieci chorują, ale bardzo łagodnie, bardzo rzadko. Zdarzają się powikłania po przechorowaniu, tak zwany zespół P I M S, ale on jest bardzo podobny do zespołu Kawasaki, który również zdarzał się, jest znany od wielu lat, zespół takiej ogólnionej reakcji zapalnej naczyniowej, również po innych infekcjach. Także mogę powiedzieć, że dzieci chorują z powodu COVID bardzo rzadko. Jeżeli chorują, to chorują łagodnie i dlatego powstaje pytanie o podawanie tego preparatu. Nie jestem antyszczepionkowcem, chcę od razu zaznaczyć, bo moi pacjenci, jak mnie pytają i są, zalecam, również mam do czynienia z noworodkami, które są szczepione przecież przeciwko W Z W czy przeciwko gruźlicy zaraz po urodzeniu, później mają realizowany kalendarz szczepień. Zalecam również szczepienia przeciwko meningokokom. Nie jestem antyszczepionkowcem, natomiast jestem przeciwna podawaniu tego preparatu dzieciom, ponieważ nie ma na to dostatecznych badań. Nie ma potwierdzonej skuteczności. Ry- ryzyko jest większe niż korzyść. Zawsze powinna być korzyść większa yy, nad yy, ryzykiem. Zastanówmy się, jaka jest korzyść, jeżeli dzieci prawie nie chorują albo przechodzą tę chorobę łagodnie. A po co podawać preparat, który może spowodować, bo tego nie wiemy i to jest kolejne pytanie. Mamy prawo do prawdy, a tej prawdy nie ma, ponieważ niewyjaśnione są y, Skutki odległe w, w aspekcie na przykład płodności u dzieci. Nie wiemy, jak będzie w przyszłości, jak ten preparat może wpłynąć na płodność, a pojawiają się doniesienia w, w, w badaniach naukowych. Też mogę również Państwu przytoczyć, bo na bieżąco śledzę. Również może być wpływ właśnie na upośledzenie płodności. Tego nie wiemy. Nie jest, są za krótki czas obserwacji, nie, nie ma badań, nie ma odpowiedzi na to pytanie. Również nieznane są pytania w aspekcie na przykład wpływ na tworzenie nowotworów, na, czyli na kancerogenezę w przyszłości. Nie wiemy, nie wiemy, jaki może być wpływ tego preparatu na nasz genom, na układ immunologiczny w przyszłości. Jest bardzo dużo wątpliwości, a mamy prawo do prawdy, do rzetelnej prawdy. I jeżeli nikt nie bierze za to odpowiedzialności, jak możemy próbować zalecać i wręcz za chwilę, no oby do tego nie doszło, nakazywać szczepić dzieci. Rodzice powinni mieć prawo do rzetelnej informacji, żeby świadomie podjąć decyzję. Nie może być żadnego przymusu, ale przede wszystkim musi być prawo do, pra, prawo do rzetelnej informacji, do prawdy. Nie można y, niczego robić z przymusu i segregować dzieci. A też już słyszałam o przypadkach, że y, dziecko zostało niewpuszczone na stołówkę na przykład, bo nie miało wcześniej maski. Gdzie tą maskę ma zdjąć y, na stołówce? Za chwilę będzie tak samo się działo, że ludzie zaszczepieni, dzieci zaszczepione, zaszczepione, niezaszczepione. Nie możemy do tego dopuścić, bo dzieci chorują łagodnie i chorują rzadko. I to jako pediatra mogę powiedzieć. Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękuję pani doktor. My jeszcze z panią doktor się spotkamy, e, dlatego że panią ordynator, bardzo proszę.
Chciałam tutaj dodać odnośnie powikłań, bo mówiłam, że jeden pacjent był, jeden nastolatek z kowidem w czasie tej pandemii u mnie na oddziale, który był przekazany, do, bo był w cięższym stanie, ale przeżył. Natomiast teraz w wakacje trafiło dwóch siedemnastolatków z powikłaniami po szczepieniu. Jeden po piętnastu minutach od podania preparatu z przychodni prosto karetką został przywieziony z napadem uogólnionych drgawek. Drugi w następnej dobie po podaniu preparatu stracił całkowicie przytomność. To były dwa przypadki. Powiem również, że zgłoszenie tego niepożądanego odczynu poszczepiennego, czyli w skrócie N O P u, bo wszyscy jesteśmy, zawsze do tej pory było tak w medycynie, że wszystkie zdarzenia, które się wydarzą u pacjenta w ciągu miesiąca, w ciągu czterech tygodni od podania szczepionki, wcześniej szczepionek tradycyjnych, klasycznych, wszystko, co się wydarzy, należy zgłosić. Lekarz ma obowiązek zgłosić jako niepożądany odczyn poszczepienny.
Natomiast teraz, jeżeli coś się dzieje po przyjęciu preparatu w ciągu czterech tygodni, a wiemy, że było wiele zgonów, wiele zapaleń mięśni a sercowego, powikłań zakrzepowych, udarów różnych, nie kwalifikuje się, znaczy tego się nie łączy jako niepożądany odczyn poszczepienny, mimo że nastąpiło w ciągu miesiąca.
Dlaczego?
No nie wiem, bo mamy również takie dane od znajomych chociażby, czy z rodziny, że lekarze mówią, nie, to pewnie nie ma związku ze szczepieniem, ktoś umarł nagle, bo miał zawał.
A na czym polega ten opór?
Tego nie wiem. Do tej pory przecież nie można było robić sekcji, tak, u pacjentów, którzy mieli potwierdzony COVID i yy, zmarli. Teraz jak w przychodniach, być może to jest też nacisk, jest duży, yy, duży trudność w zgłaszaniu N O P u, bo właśnie chciałam jeszcze nawiązać do tych moich dwóch pacjentów w oddziale. Ponad godzinę zajęło zgłoszenie jednego pacjenta na stronie online. Trzeba podać dane preparatu, numer próbki, więc dociec, gdzie to było podane, kto. Mnóstwo różnych danych, które no, trwają i jest to tak skonstruowane, żeby utrudnić zgłoszenie. I często lekarze, bo jak pytam kolegów w poradniach rejonowych, czemu tego nie robią, nie ma czasu. Jest to tak skonstruowane, że jest pacjent za pacjentem. Drugi aspekt.
Czyli jeszcze raz, pani doktor, wróćmy do tego, bo przepraszam bardzo, to jest bardzo istotna rzecz. Kilkakrotnie właśnie rozmawiając z lekarzami, oni podkreślali, formularz online, który trzeba zgłosić, wypełnić, tak, jest skonstruowany, ma bardzo dużo tych rubryk, tak?
Tak. Tak, i jak którejś się na przykład nie wypełni, nie można przejść dalej uzupełnić, a jeżeli nie ma...
Czyli rozumiem, że trzeba wypełnić to zgodnie z instrukcją, wpisać dane, na przykład numer partii szczepionki albo datę ważności, tak?
Dokładnie, tak, tak, tak. A jeżeli pacjent to myśli...
Następnie kliknąć Enter i dopiero można przejść do następnej sekcji, do następnego kroku wypełniania.
Tak.
I jak się tego nie wypełni, to on nie przyjmie i jakby nie, jakby nie zostanie zgłoszony, tak?
Tak, bardzo trudna, tak, jest bardzo trudna procedura przejścia. I lekarze w przychodniach, którzy mają teraz i teleporady, i pacjentów, Przeciw, jestem też przeciwna teleporadom, to od razu powiem, trzeba pacjenta zbadać, tak zawsze byliśmy uczeni, że pacjenta trzeba zbadać, a nie przez telefon, bo wtedy można przeoczyć wiele chorób, więc jest to nawet niezgodne z etyką lekarską. Dotychczas było tak, że pacjent, który nie był zbadany, lekarz mógł być obwiniony o zaniedbanie, a teraz wręcz się zaleca teleporady. Gdzie nasza etyka lekarska?
Pani doktor, jeszcze... Tak, to jest to pytanie. Ja wrócę jeszcze do kwestii medycznej, ale to już poproszę pana Zbigniewa Hałata o, o odpowiedź. W zaleceniach, które były dystrybuowane jesienią ubiegłego roku, ale również powtórzone drugiego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego, oficjalne na stronach rządowych gov kropka p l, Było podane w schemacie leczenia, żeby nie podawać, nie zaleca się podawania witaminy C, witaminy D, cynku a, i y, tam jakichś antybiotyków. Jak to można ocenić? Mamy schemat leczenia COVID i nagle coś, co na zdrowy rozum, zdroworozsądkowo każdemu człowiekowi, który widzi objawy przeziębienia, wysoką gorączkę, gardło i tak dalej. Jak to, i czym były te schematy? Albo czym miały być, a nie są?
No, dziękuję za to pytanie. Medycyna, jak wiadomo, jest nauką eksperymentalną. Zanim coś się stanie medycyną oficjalną, jest próbowane przez poszczególnych lekarzy dla, na swoich pacjentach, nie tylko lekarzy, ale też na chorów nieraz. I z tego wyrasta cały ten dorobek medycyny oficjalnej. Prowadzone są badania kliniczne nad rozmaitymi metodami. Jeżeli od dawna bardzo wiadomo, że deficyt witaminy D jest czynnikiem upośledzającym odporność, powoduje to między innymi płatne urlopy dla Skandynawów w krajach ciepłych, powoduje to nasze zainteresowanie opalaniem się jak najbardziej i też dowód jest na to taki, że osiemdziesiąt pięć procent przypadków COVID ma niedobór witaminy D. W związku z tym, kiedy mówimy o suplementach diety wymaganych w profilaktyce, a więc witamina D, no są ludzie, którzy biorą końskie dawki z tych weterynaryjnych zasobów po dwadzieścia tysięcy jednostek, no przeciętnie to jest dwanaście tysięcy, cztery tysiące nawet, a premier Wielkiej Brytanii Boris Johnson miał pomysł, żeby czterysta tylko podawać jednostek, ale z niego zrezygnował dlatego, żeby Brytyjczycy nie powoływali się na branie tego suplementu i odmawiali szczepień. <laughs> Więc nawet z tych czterystu zrezygnował. Mamy do czynienia poza tym z potrzebą no, brania przede wszystkim w postaci warzyw i owoców, witaminy C, ten gram dziennie i ten cynk teral na przykład, używam tu nazwy przemysłowej, ale ten cynk właśnie przyswajalny w dawce w, w tym preparacie określonej. Mamy poza tym cały szereg innych pomysłów na wspomaganie odporności i te zasady profilaktyki, czyli postępowania jakiegoś związanego z dietą i z ruchem na świeżym powietrzu, wzmagającym naszą odporność, z zrównoważoną dietą, są wystarczające, żeby się uchronić przed wieloma zakażeniami wirusowymi, w tym przed no, wirusem znanym nam od dawna, nazywanym koronawirusem, tym sezonowym. Teraz mamy do czynienia z leczeniem. Leczenie im wcześniej podjęte, oczywiście stara zasada rzymska, wyjdź naprzeciw chorobie. Lecz im wcześniej podjęte, tym większe przynosi efekty. Dotyczy to nie tylko chorób zakaźnych, ale na przykład chorób no, onkologicznych, chorób nowotworowych. Dlatego też, jeżeli trzymamy pacjenta w domu zdiagnozowanego via teleporada na Panadolu, czekamy, aż mu przyjdzie kolejna faza, wzywa się wtedy pogotowie, kiedy pacjent zaczyna odczuwać brak tlenu w swoim organizmie. Poza tym jest nieraz przymuszany do noszenia maski po to, żeby wdychał swoje spaliny. Nie ma wymiany właściwej gazowej w organizmie. Wreszcie dochodzi do tego, że należy wezwać pogotowie, na syrenie jeździ. No jeżdżą te tabuny przecież karetek na syrenie, strasząc ludzi. Niektórzy mówią, że tam są manekiny Niedzielskiego, ale to może jest kłamstwo. I w tym momencie dowozimy pacjenta do szpitala, tam jest sedacja, potem respiracja i kremacja. dwanaście procent przypadków osób poddanych kremacji, yy, przepraszam, to dwanaście procent skuteczności tej, tej respiracji zaledwie, a reszta poddana kremacji na przykład, po to, żeby zatrzeć ślady. Moim wnioskiem od dawna prezentowanym na różnych forach jest przeprowadzenie skutecznych badań epidemiologicznych śledzących losy pacjentów w poszczególnych wylosowanych szpitalach, gdzie będziemy wiedzieli, jakie były objawy alarmowe u tego pacjenta, co jemu zrobiono w szpitalu, czy został na przykład zagłodzony, bo też takie są liczne sygnały, że pacjenta się zamyka w izolatce, rano się pyta, żyje? No jak żyje, no to dostaje jakąś tam zupę, a jeśli nie żyje, to się go wynosi. No są sytuacje z zakresu naprawdę kryminalnego. Ja się dziwię, że dopiero teraz wszyscy, którzy stracili bliskich, zaczynają się budzić, zaczynają myśleć o tym, że należą im się jakieś rekompensaty za utratę bliskich, za straty moralne, za to, że przecież nieraz zginęli jedyni żywiciele rodzin. Nasza klasa polityczna, to ukłon w stosunku do pani poseł, jest moim zdaniem klasą, która zdradziła swój naród. Jeżeli nie dalej będziemy w ten sposób brnąć, to niewątpliwie ludzie, którzy domagają się jakiegoś wysiłku zbrojnego, mogą znaleźć poklask, a to byłoby istne nieszczęście dla naszej ojczyzny, gdyby oś Moskwa, Berlin, Warszawa przejęła władzę w Polsce. Dlatego też uważam, że kiedy mówimy o epidemiologii, która jest podstawą zwalczania wszelkich chorób, łącznie z chorobami zakaźnymi, to musimy uzbierać dowody. I tutaj jest apel do wszystkich kolegów, lekarzy, zresztą wykształconych, tak jak pani ordynator obok mnie siedząca, na zasadzie takiej, że bez zbadania pacjenta nie ma diagnozy, nie ma postępowania żadnego. Za to kiedyś przed prokuratorem odpowiadali lekarze, kiedy wystawili byle L cztery czy jakieś inne świadczenie medyczne udzielili bez zbadania pacjenta. Po prostu pacjent musi być zbadany przez lekarza.
Dlatego też ci, którzy z nas, którzy badają, powinni starannie gromadzić informacje o powikłaniach poszczepiennych. Niedługo taki formularz się ukaże w internecie, gdzie będą objawy alarmowe wskazujące na takie czy inne uszkodzenie organizmu w wyniku podania tych preparatów. I ta mądrość zbiorowa lekarzy współpracujących z, no, z naszą, no teraz mówię o grupie C dziewiętnaście pozaparlamentarnej, będzie mogła służyć jako ewidencja naukowa, służą, będąca podstawą do wystąpień też polityków wobec władz, które usiłują nam wmówić rzeczy, których nie, które nie istnieją, a są na całym świecie, wbrew temu, co wcześniej widzieliśmy, mianowicie wbrew zasadzie konkurencji poszczególnych ugrupowań politycznych, realizowane w tym samym trybie. Czy jest to możliwe, żeby nie było bez zmowy, bez wpływu na poszczególne rządy czy partie polityczne, jednolitego przekazu wobec ludności? To jest zupełnie niemożliwe. No przecież dzisiaj wszyscy pod jednym sztandarem, tak jak w Polsce, prawica, lewica i wszystko to co pośrodku, czy dąży do tego, żeby Polaków wyszczepić, żeby wyszczepić, czyli zrealizować cel wcześniej założony w oparciu o zasianie strachu. Szanując bardzo psychologię, psychologię, socjologię i to wszystko, co się wiąże z umiejętnością siania strachu, widzimy skuteczność tego. Dlaczego medycyna w tym czasie się nie potrafiła oprzeć? No przeciw, przeciwko temu zasianiu strachu, dlatego że zastosowano metodę kija i marchewki, jak Państwo wiedzą.
To znaczy?
No wiadomo, zaczęło się ósmego, ósmego grudnia od wezwania pana Niedzielskiego do ataku na Kołtunerię i pan Madej, pan, pan Matyja, przepraszam, tak, prezes Naczelnej Izby Lekarskiej, rzucił się wtedy ze swoimi dochodzeniowcami, z panem doktorem Wroną na czele, na lekarzy, którzy ośmielili się mieć inne zdanie niż oficjalne.
Matyja.
Czyli te, te samorządy lekarskie, które tworzyliśmy, no ja sam tworzyłem te samorządy po, po okresie komunizmu, miały być przecież niczym innym jak ciałem stojącym w obronie lekarzy. No, w oczywisty sposób samorząd służy obronie jego członków, a tym samym, a tymczasem zarządy tych samorządów stały się funkcjonariuszami państwa. Funkcjonariusz państwa, który jest lekarzem, równocześnie wykonuje polecenia swoich przełożonych, więc jeżeli jest zastraszony w jego, w jego świadectwie, w jego zaświadczeniu czy jego postępowaniu jest element polityczny, nie jest to element medyczny. I to z tym trzeba walczyć, bo inaczej no, każde społeczeństwo, o czym często ostatnio powtarzam, od zarania ludzkości miało swojego szamana. On zazwyczaj był dość tłusty, bo mu noszono tłuste kury za dobre sprawowanie. Jeżeli nie był dość skuteczny na, tamtych, na tamte warunki, no to wtedy wybierano innego szamana, ale zupełnie ludzką potrzebą jest posiadać lekarza jakiegokolwiek, z jakimkolwiek doświadczeniem i wykształceniem. I też dlatego wystąpiliśmy do pana prezydenta z prośbą, to tym razem była inicjatywa pana profesora Korab-Karpowicza, Z prośbą, aby doszło do nowelizacji ustawy o zawodzie lekarza, żeby każdy lekarz mógł zleczyć zgodnie ze swoim doświadczeniem, umiejętnościami i dowodami skuteczności. No okazało się, że to jest, przekracza możliwość pana prezydenta złożenia takiej interpelacji. Tylko dziękuję bardzo.
To nie tylko, jest jeszcze jedna rzecz, którą rozmawiałem z Włodzimierzem Bodnarem, który wrócił z, z Włoch, gdzie w Rzymie w ubiegłym tygodniu odbyła się debata lekarzy z całego świata w budynku Senatu włoskiego, gdzie na zaproszenie właśnie jednej z odważnych senatorek rzymskich przyjechali lekarze od Zimbabwe, przez Argentynę, przez Chorwację, Polskę i tak dalej. Nagle się okazuje, że oni doszli do wniosku, że zalecenia, te schematy leczenia, a właściwie mówiąc prawdę, nie leczenia COVID, były wszędzie takie same. Jak to się dzieje, że ludzie pod różnymi szerokościami geograficznymi, o innej diecie, innej odporności, innym genotypie, innych chorobach, które tam w danym klimacie się rozwijają i tak dalej, nagle są traktowani według jednego schematu nieleczenia. Może pan Piotr Witczak dwa słowa na ten temat powiedział, że nagle się okazuje, że ten schemat nieleczenia, niepodawania leków, leczenia tylko objawowego funkcjonował na całym świecie. Pan sam również zajmuje się dietetyką, tak? Przecież wydano miliony, miliardy na promocję szczepień. Gdzie jest promocja zdrowego sposobu odżywiania się? Gdzie jest ten element dbania o odporność?
Że to jest problem z medycyną już od wielu lat. On się szczególnie nasilił w okresie pandemii. Czyli po prostu medycyna i leczenie jest zdominowane przez firmy farmaceutyczne, które przepychają swoje leki, poświęcają fortunę, żeby przeprowadzić badania kliniczne pierwszej, drugiej, trzeciej fazy, badania koncepcyjne, mnóstwo pieniędzy to kosztuje, a później trzeba sobie to odebrać, czyli te leki przecisnąć. I ogólnie medycyna, która publikuje badania naukowe, jest zdominowana przez firmy farmaceutyczne, czyli czasopisma medyczne, które publikują, często za duże pieniądze. Oczywiście są to bardzo dobrze przeprowadzone wyniki badań. Opierają się w pewnej części na zaufaniu do producenta. Wiemy, że producent lubi przedstawiać lek jako bardziej skuteczny i jeszcze bardziej bezpieczny niż, niż jest w rzeczywistości. I tak zazwyczaj bywa. To jest fakt, że później ten lek jest mniej skuteczny i mniej bezpieczny zazwyczaj. No i tak samo jest w pandemii, tak? Tutaj po prostu yy, chodziło o to, żeby wcisnąć leki, na przykład Remdesivir, który okazuje się, że coraz więcej badań wskazuje, że to jest lek, yy, który nie przynosi rezultatów, a terapia kosztuje bagatela dziewięć tysięcy złotych na jednego pacjenta, yy, gdzie mamy iwermektynę, gdzie mamy amantadynę o dużym potencjale terapeutycznym za grosze.
Więc to pokazuje, że mamy do czynienia, i to jest ze wszystkim, to nie tylko jest medycyna, to są, to jest, to jest w ogóle mechanizm rynkowy, który dotyczy wielu innych dziedzin.
Może przeczytać.
No, ale panie Piotrze, czy to nie jest tak, że przez takie działania, na przykład przez to, że się nie rejestruje niepożądanych odczynów szczepiennych, my wszyscy pacjenci tracimy zaufanie do medycyny akademickiej?
No zdecydowanie tak. No tutaj widać spory tłum osób. Myślę, że jeszcze więcej nas osób ogląda. Są osoby, które y, widzą, że coś jest nie tak, że to zaufanie spada. No ja od początku powtarzałem, że ta pandemia sprawi, że w ogóle stracimy zaufanie i do lekarzy, i do zaleceń, do szczepionek jako takich. I to jest, to jest najgroźniejsze. To będzie skutek uboczny. Jeśli się nie, oczywiście nie sprzeciwimy, to nas to wymuszą na nas konkretne praktyki. I przecież towarzystwa naukowe, w których funkcjonują wysoko postawieni lekarze, naukowcy, przecież mają granty na badania z firm farmaceutycznych, mają różne obietnice. To jest tak zwana legalna korupcja i te towarzystwa naukowe będą promować leki, będą promować, będą lojalni wobec różnych producentów, którzy mają konflikt interesów, dlatego powinniśmy wymagać od wszystkich członków Rady Medycznej, od wszystkich osób zaangażowanych w tworzenie zaleceń w trakcie pandemii, nie, na, nie tylko na, na chorobę COVID, ale na każdą inną, żeby
A czemu nie jest jedna lista? Proszę? Czemu jest jed-, czemu nie jest jedna lista, tylko osobno każdy?
No nie wiem, tak wymyślili.
deklarowali swój konflikt interesów, najpierw odsuwać takie osoby i, i wskazywać osoby niezależne, bo to jest patologia, która sprawia, że mamy choroby, mnóstwo chorób leczymy objawowo, a, a tak naprawdę y, nie mamy leczenia, mamy, coraz, mamy bardzo mało leczenia przyczynowego.
Żeby każdy świadomie chyba, nie?
Y, Mamy bardzo mało właśnie to, co tutaj pytanie, wracam do pytania konkretnego. Nie poświęca się w ogóle uwagi zdrowej diecie, w profilaktyce witamin, minerałów, mnóstwo ludzi ma niedobory. To sprawia, że jesteśmy bardziej podatni, a wyniki badań pokazują jednoznacznie. Suplementacja cynkiem, witaminą D, zdrowa dieta zmniejsza ryzyko COVID dziewiętnaście ciężkiego przebiegu. Badania mam, mogę pokazać. Kto na to zwraca uwagę? Dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Jeszcze ja chciałam zwrócić uwagę na jeden fakt. Zawsze dotychczas było tak, że dziec-, no ja mówię o dzieciach, ale również jak dorośli pacjenci przed podróżą na przykład przyjmowali jakieś szczepienie, byli badani przez lekarza. Ka- przed każdym szczepieniem pacjent powinien być zbadany i zakwalifikowany, bo mogą być różne przeciwwskazania. Dlaczego dzieje się teraz tak, że ludzie, którzy chcą się zaszczepić, przyjąć preparat, mają to robione w centrach handlowych, na jakichś festynach,
W zakrystii.
na przykład. Dlaczego tak się dzieje? Tam nie ma lekarza, pacjent nie jest kwalifikowany, nie jest rzetelnie zbadany i zakwalifikowany do pre- podania preparatu, bo jeżeli chce, niech go przyjmie.
Jesteśmy za wolnością wyboru, ale żeby to było zrobione również rzetelnie medycznie, że każdy, kto chce przyjąć preparat, powinien być przez lekarza zakwalifikowany, jeżeli ma jakieś choroby obciążające, jeżeli coś, co mogłoby spowodować, że jest przeciwwskazanie do przyjęcia preparatu, to lekarz powinien to stwierdzić. A jeżeli organizuje się tego typu punkty szczepień w centrach handlowych, marketach, no to gdzie tu mówimy o jakiejś medycynie?
A później jeszcze jak wyciągnąć ze Stadionu Narodowego informację, jaka była partia szczepionki albo data ważności szczepion- preparatu, żeby zgłosić N O P, tak?
Żeby zgłosić N O P, dokładnie.
To jest szukaj wiatru w polu. O medycznych aspektach moglibyśmy jeszcze bardzo długo mówić, bo e,